Cześć wszystkim. Mamy tu, słuchajcie, Mercedesa. Jak to mówią, bez gwiazdy nie ma jazdy, ale niestety bez świateł też nie ma jazdy. Tutaj klient nam zgłosił usterkę tylniego prawego światła, nie było stopu. Pokażę Wam, co żeśmy odkryli w międzyczasie. Światło już zostało naprawione. Mamy całą oprawkę, zobaczcie sobie. Doszło do zwarcia. Tu już jakaś rzeźba była. Więc my zamówiliśmy nowe oprawki. Cały ten mechanizm taki elektryczny został wymieniony. Tylnia lampa działa, natomiast jeszcze był problem zgłaszany z przednimi postojówkami. I żeby się do nich dostać, dokładnie zobaczyć, co się stało, czy musieliśmy zdemontować zderzak, bo już widzieliśmy, że one nie świecą, natomiast po wyjęciu oprawki okazało się, że jest połamana. Chcieliśmy ją naprawić, czyli jakimś tam delikatnym podklejeniem. To Wam zaraz pokażę, dlaczego się jednak nie da tego zrobić, a żeby wyjąć lampę, no niestety trzeba zdemontować zderzak. A teraz Wam pokażę, o co chodzi. Po wyjęciu żaróweczki zobaczcie sobie oprawkę. I teraz zobaczcie sobie środek tej lampy. Tam jest wszystko wytopione. I tak samo przewody. Zobaczcie, tu jest zwarcie, robiło się na przewodach. Także tej lampy już raczej nie naprawimy. Być może firma, która regeneruje takie lampy, by sobie z tym poradziła, bo tą lampę by trzeba było rozklejać. Zostaje ewentualnie zakup nowej lampy, ale zobaczcie, przejdziemy sobie do drugiej. Mamy identyczną przyczynę. Robiło się zwarcie przy takim stanie rzeczy, co tu widzimy, ale tak samo na światłach tutaj zobaczcie sobie, również kable nie mają już osłony i robi się zwarcie. Dobra, więc dzwonimy do klienta, informujemy o przyczynie, dokładnie co się dzieje z lampami. No i niestety prawdopodobnie trzeba będzie kupić nowe w zamienniku, no bo oryginał jest dosyć kosztowny. Zamiennik może kosztować w granicach, myślę, do siedmiuset złotych za sztukę, a oryginał podejrzewam około półtora do dwóch tysięcy. Więc tu już decyzję podejmie klient, a my, że tak powiem, kończymy materiał, jeśli chwilowo chodzi o podjęcie decyzji. Że wracając do tematu, bez gwiazdy nie ma jazdy, ale pamiętajcie, światła też są bardzo ważne, więc warto dbać i wymieniać od czasu do czasu żarówki, bo też żarówki mają swoją żywotność. To, że one są i świecą, to nie znaczy, że nie należy ich wymieniać, bo względem żywotności ich świecenie, barwa ulega uszkodzeniu i one już są coraz słabsze po prostu. Dobra, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w następnym materiale.